Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak i dzisiaj porządna dawka dobrego humoru. Odcinek z C S-owych e, Reelsów slash TikToków slash Shortsów. Uuu. Sylwester wrócił do C S a?
Ej, tu widać kogoś. No widzę czerwoną kropkę. A, tu biegł. Kurwa, na radar patrzyłem. Ja na radar patrzyłem i mówię, widzę kropkę, a on biegł normalnie u mnie na ekranie. <laughs>
Ale jakby szanuję, że patrzę na radar, słuchajcie. Ja, ja przez chwilę zwariowałem też w ogóle, bo ja, ja jak patrzyłem, jak ten cytek przebiega.
Ej, tu widać kogoś. No widzę czerwoną kropkę. A, tu biegł. Kurwa, na radar patrzyłem.
<laughs> Bystry gość łączy kropki.
Ja dole, na radar patrzyłem i mówię, widzę kropkę.
I tak lepszy niż Szeliga. Chłop się uczy bez hejtu, proszę, o. Oj, taki, taki właśnie mi zawsze dobiera.
Nie wiem, sklep.
Shelly by zwyzywał team. <laughs>
Ej, tu widać kogoś. No widzę czerwoną kropkę.
Shelly, no wiem!
A, tu biegł.
Wiem, że pobiegł!
Kurwa, na radar patrzyłem.
To byłaby reakcja Szeligi. No, Ronaldo pik dobry. Wymień stare skiny na nowe i daj im drugie życie. Sprawdź Pirate Swap. Na tej stronie możesz wymienić skiny w podobnej wartości, tańsze, a do tego masz możliwość doładowania konta, dzięki czemu możesz wymienić skina na droższego. A wpisując kod IZAK przy doładowaniu dostaniesz aż trzydzieści pięć procent więcej do wartości swojego depozytu. Brzmi świetnie, prawda? Link do Pirate Swap znajdziecie w opisie.
Pierwszy strzał.
O, a propos Szeligi.
Pierwszy strzał dostał w udo.
Słucham?
Pierwszy strzał dostał w udo, a ten chłop miał tylko trzydzieści siedem H P i go nie dostał.
Był jakiś gościu na Heavenie, co wudo dostał?
Drugi strzał. No ty, no drugi strzał to siadł idealnie. Ej, dwa strzały. Ej, obydwa strzały, które w niego strzeliłem, trafiłem, kur... I one nie siadły. Ta gra jest... Patrz.
Znaczy to akurat prawda.
Pierwszy strzał.
Strzelenie cycem? O kurde, ty! Ale w ogóle, jaką on ma myszkę, że on tak musi się napinać przy strzelaniu. Ten klik, słuchajcie, tam musi być chyba z siedemnaście kilo nacisku na ten, na ten mouse jeden.
This new generation, I can't.
Nieźle.
Back in my days, you stop and then you shoot. Not like now. Now, that time, I have those teenagers. Fucking Mercedes picking me. I spamming crouch, dodging bullets like Neo. Are we watching some Matrix?
Plus jeden, Snacks, plus jeden.
What happened? Good.
Plus jeden.
Here's how to smoke mid-pole on Dust two to confuse the C Ts. First, line up along this wall like so. Then aim here along the pole. Then throw Molotov, and then a smoke. That's it.
Like and follow for more meta C S two tips and enjoy the major.
Myślicie, że to się przyda? Zrobić takiego lizaka na środku, rzucasz taki zestaw i po tym smoku, który wybucha na górze, snajper patrzy na to nagle i pikujesz top mida.
Here's how to smoke mid-pole on Dust two to confuse the C Ts.
To to kiedyś sprawdzić.
That's how easy it is to read level tens, by the way. Here's what's gonna work. They're gonna smoke this. Look. Smoke. Okay, they're not smoking, so they haven't opened the angle.
What?
That's how easy it is to read level tens, by
No to akurat było faktycznie proste do przeczytania.
This guy managed to get a knife ace at the beginning of his FACEIT game.
Po, po, po.
By the way, just for context, this is a FACEIT level ten lobby. Like the streamer who hit this clip, whose name I have no clue how to say, is playing at over two thousand E L O. So seeing this happen here, it's like, how did all five of the other players mess up their knife hits this badly? That should never happen at this high of a level of gameplay.
To pierwszy ace ligi w, na poziomie level dziesięć?
Face at the beginning of his FACEIT game.
Znaczy bardzo ładny. Oho, best rage. A to on widzę, że już tak regularnie, <laughs> słuchajcie, musi przywalić w mikrofon. A była taka jedna streamerka, co mówiła, że ma
Mid dead.
Nice. Remember, bomb under
bombę ma na mikrofon ktoś. No to tutaj...
Do you have the spike? The okay.
The what?
Nothing.
The Spike.
Mid dead.
Nice. Remember, bomb under.
Do you have the spike? The okay.
The what?
To było czterdzieści tygodni temu, a teraz OnePixel sam by powiedział, kto ma Spike'a.
Nothing.
Бля, bro, thank you very much. Your mother dead.
Sorry, man.
Okay, bro, no problem.
<laughs>
I'm sorry.
Piękne. Nie no, to jest I Q dwieście, no. To już jest, słuchajcie, upokorzenie. Szanuję. Szanuję bardzo. Ensense, puter, puter, belt, puter, puter, belt.
Um dia, e esse dia talvez jamais chegue, eu vou pedir a você para fazer um favor para mim.
O kurde.
Mas até esse dia,
Ej, no to, to już wymaga naprawdę dużej koordynacji, żeby grać C S a.
aceite a justiça como um presente, aceite a justiça como um presente.
Ale kurde, chociażby na tych bocznych przyciskach sobie zbindował strajfowanie lewo-prawo, nie? Na myszce. Bo na dłuższą metę to nie będzie najlepsze rozwiązanie. Ale kurde, koordynację ma zajebistą w ogóle. Ej, naprawdę, kurde, szacunek.
Ej, naprawdę mega szacun, bo gościu tą jedną ręką ma koordynację lepszą niż ja dwiema, no, w C S-ie. Ma lepszy movement niż ja. Oho, a propos kogoś lepszego niż ja. Właśnie boję się, że... Nie, no dobra, to jest, to jest podstawione, to jest, to jest niemożliwe przecież, no. Jeszcze track level osiem sześć, no to jest osiemdziesiąty szósty rocznik urodzenia, jestem osiem siedem, słuchajcie, rozumiecie to? Oho, na beczkach. I za nim. No.
That actually smells like fucking dog shit in my in my room.
Ustawione.
Yo, methane check.
O, o.
Assad.
Ten fleszek był dobry, co? Ale już niepotrzebny. <laughs> Ja pierdzielę! Ale jak ja musiałem to obejrzeć, to wy też musieliście. Kurde, muszę nauczyć tego Harry Potter Peak, słuchajcie.
Делаем.
А, бля, я забываю то, что у него ВХ, бля.
A to jest ten, o niewidzialności, nie?
Парни, у вас, у вас все есть.
Шорт.
пятьдесят под хаешкой. А, под, под сердцем, под
On nie potrzebuje niewidzialności, no.
У меня, у меня в коврах. На коврах.
Ja pierdzielę, jaki movement w ogóle, co jest?
Делаем.
А он, а, уже ш... Чё нахуй?
Jaki movement?
Да, я забыл что-то моменте.
Пачка дефолт.
Сейчас первый, мне кажется, будет дефьюзить, парни.
Не дефет, не дефет. Сайт. Не дефет, не дефет, не дефет. Дефет, дефет, право.
Не де... Блять.
Ебать! Опять охуеть раунды на тоненького.
Mocny, mocny Monesi. No mechanika to jest...
A miracle round? Okay, okay, this is smart. I like this. I like that. If he gets it over, that is. Come on.
Yeah. Oh, wait, hold on. Look at Z K S.
Oh.
<laughs> Miał być I Q dwieście.
Okay, like this.
Ale, ale tutaj ten jest dobry.
I like
Me and my bro two v two our girlfriend, co? Proszę. I ta muzyka, która zawsze była funa, nie? Na tych filmików z bunny hopem. Nie będzie to nikogo, no tak, dobra, już wiem, już wiem, nikogo tu nie będzie.
So we're all tied up.
Let's watch this thing back. Oh! Oh. Okay, I thought he was gonna hit the shot. <laughs> Still incredible for Big <laughs> Wait a second.
Stop. So we're all tied up.
Piękne.
Congratulations.
O, to jest super wywiadzik, no. Uwielbiam.
I like you a lot.
Thank you.
Only one round I don't like.
What?
When you did the ninja defuse against Brazil and the noobs.
Defuse.
But I forgive you, okay?
Okay.
Because you qualified now, my friend.
Thank you.
What are you feeling?
Good.
Zajebiste jest.
Nice, nice, nice.
Thank you.
Congratulations.
Oh, nice to meet you. I'm B T.
B T.
He's Liminha.
Liminha.
From Brazil. Brazilian stream.
You, Emilia.
Yeah.
Nice.
Nice to meet you.
We are brother.
Yeah.
You are brother now.
Yeah.
To były fajne wywiady, no.
I think we on the wrong side of the town. We on the wrong side of the town.
No, ale te mapy, te takie przechylone czterdzieści pięć stopni, to słuchajcie, na nich nie można grać dłużej niż te pięć minut, bo później to jest masakra. Się robi naprawdę, nawet teraz się robi tak niedobrze, jak się na to patrzy, nie? I w ogóle masakra. No jakby niektórzy w C S-ie, słuchajcie, wygrywają majory, a niektórzy trzy razy z rzędu podbijają sobie pachołek i stawiają go z powrotem.
Turn it, turn it. Turn it around. Now.
Oho.
It's not, it's, I'm not asking for a favor.
No.
You have to turn it around.
O kurwa.
Oh my god.
Ale on wiedział, nie? On wiedział.
Thank you for the drop.
Woman.
Woman.
Woman. <laughs> Woman.
What was that?
Kurde, to A I czasami. Kurde, fajne.
Is the last balloon gonna pop?
No.
On your family.
Yeah, it's easy.
On his family, he said! On his family! Wait, you mean one pixel? Bro, that's not me.
Arma never sleeps.
One pixel is ass at the game. I'm not. Have you seen him play, bro?
Wszystko się zgadza.
Why are you reloading? You have fifty-eight fucking bullets.
Because what I'm about to do requires a hundred.
Ah, uh, shit.
No to Siege'a. Rainbow Six Siege, nie?
Yes, sir!
Oh my god.
Co za smoke?
Pięknie. To, to teraz on? On musi spróbować, no.
Hop, ça c'est réglé. Ouais,
Smoke is broken, no to jest ten smoke na wyjście z domku? No właśnie, taki to jest taka luka pod balkonem na schody i trochę do respa. Jego się też rzuca w ogóle sprzed rampy tego smoka. Widzicie? To jest luka na schody. I jest luka też jak zeskoczysz na skrzynię do respa C T.
Voilà.
No, ten smoke jest spoko, no. Na pewno jak lurkujecie z domku na Mirażu, to warto się go nauczyć jak coś. Uuu. Uuu. <laughs> Te, te komentarze, te gify są super. Naprawdę są super. Ale to jest taki filmik, który idealnie nadaje się, słuchajcie, do jakiegoś Try Not to Laugh Challenge, nie? Oho. Aha, on wracał. O kurde.
Ej, on jest konektor! Ej, kurwa. Ej. Ej, on jest konektor! Kurwa.
Subtick off. No ta akcja Chrisa Jaya była zajebista. No. Też jedna z takich legendarnych akcji. Ale tam poklikał ładnie, co? Subtick on. To jest, no, to jest męczące.
Back lobby, I think.
C S dwa.
Right side mid, left side.
C S dwa. Ale to ten, ten gościu jest szybki faktycznie. Jakby te jego filmy robią wrażenie, nie? Robią, on, on jest szybki. To jest refleks Donka. Wiedzieliście o tym, że jak traficie headshota, to szybciej zabieracie wizję na deadcamie? Do zanotowania, moi drodzy. I też do zanotowania w razie czego, jeżeli wy zrobicie fraga na headshocie i chcecie na deadcamie coś zafejkować, no to pamiętajcie, że gość widzi dużo krócej, nie? Więc inaczej fejkujecie gdzieś, gdzie idziecie, kiedy traficie headshota, a inaczej kiedy traficie w ciało. Jak coś.
Och, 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 oh yes, yellow, yes, bro.
Najsik. No mam w drużynie takiego delikwenta, co mówię mu coś, słuchajcie, a on e, robi inne rzeczy. No to tak właśnie widzę Mateusza Pago Pongowskiego. Moi drodzy, tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy, dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że trochę się pośmialiście, że humory naprawione i w dobrych nastrojach będziecie podchodzili do kolejnych gierek. Po dzisiejszym odcinku nie na premierze w C S ie, bo widzicie, że możecie trafić na gościa, który ma sześćset winów z rzędu, ale może na Faceitach. Trzymam kciuki, życzę wam dziesiątych leveli albo nawet i trzy i pół tysiąca, albo cztery tysiące, o ile tam walczycie. Tymczasem miłego dnia i do zobaczenia.